Patrzymy inaczej na to patrzymy, każdy mecz jest dla nas jakby wyzwaniem i nowym dniem, gdzie musimy się skoncentrować i robić po prostu swoje punkty. Każdy chce naprawdę jechać i wygrywać, a takie niedziele po prostu cieszą. <laughs> Czyli no, w pewnym momencie drużyna przyjazd, gospodarzy zaczęła niwelować tą stratę. Też z tego względu moim zdaniem, gdy zaczynasz bardzo dobrze, to co chcesz poprawić? W którą stronę, jak jest dobrze? I ten chwilowy postój, gdzie zmiany jakby nie wprowadzasz, próbowali gospodarze to wykorzystać, potem my znowu nadrobiliśmy i taki wynik cieszy na wyjeździe. Znaczy ten tor naprawdę jest bardzo szybki i szczerze mówiąc zawsze jest świetnie przygotowany. Jeszcze tu nie jechałem w sumie chyba na złym torze. Jest naprawdę i linia po krawężniku, i po dłużej, i jest fajny start. I, i to nie chodzi o to, że, że nam to pasuje, żeby źle też nie zrozumieć, i, bo po prostu to jest dobre dla wszystkich do jeżdżenia. Eee...
Ale przyzna pan, że walki dziś było jak na lekarstwo.
No tak, no ale jak my stajemy pod taśmą, no to nam zależy o tym, żeby wygrać start i uciekać, więc spokojnie pracujemy dalej, sezon jest długi i po prostu jak do kolejnego meczu, za każdym razem się skupiamy z meczu na mecz. Nie, właśnie to jest mega fajne i pozytywne, bo przychodzi niedziela, meczowy mecz i każdy ze sobą normalnie, otwarcie rozmawia. Tak samo na Grand Prix, my rywalami mamy być na torze, nie w parkingu i tak dalej, więc to jest naprawdę fajne i budujące, bo dobrze się w takim teamie działa. Dzisiaj jest niedziela, przede mną jeszcze Szwecja, więc na Warszawę jeszcze przyjdzie czas.